Przygotowujemy się do uroczystej Eucharystii o godzinie jedenastej modlitwą różańcową. Pragniemy objąć tą modlitwą wszystkich pielgrzymów, którzy gromadzą się dzisiaj na Jasnej Górze. N S Z Z Solidarność, Ludzie Pracy, Krajowy Duszpasterz, owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Powszechny o chleb na niepewne jutro, by ojcowie nasi byli silni, pewnością naszego siewu. Przy Twojej pomocy, Maryjo, możemy tak wiele zmienić w sobie, w naszej ojczyźnie, odbudować wspólny dom, Matko Palm Palestyńskich i białych brzus mazowieckich. Pomóż oprzeć się bezradnym łzom i daj nam siłę, aby miłość we wszystkich sercach mogła się obudzić, byśmy w ludziach doceniali ludzi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś, kochali Ojczyznę, a odeszli do wieczności i śpią w pokoju. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Miłosierdzia, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Czarna Madonno z twarzą zatroskaną, przyjmij od nas w darze, jako wotum narodu, nową szatę i nową koronę. Matko Boska Częstochowska z Jasnogórskiej Kany, wstawiaj się za nami, uproś nam u Syna nowe.
Zwycięży Orzeł Biały, zwycięży polski lud. To zespół Mazowsze w imieniu regionu Mazowsze dla Solidarności przez dzisiejszą noc. Podziękujmy im serdecznie. Śpiewał zespół Mazowsze, a poderwał was do klaskania ksiądz Tadeusz Bożełko, opiekun grobu księdza Jerzego, też z Mazowsza.
Zespołowi Mazowsze bardzo dziękujemy. Oni mają teraz chwilę odpoczynku, wrócą na mszę świętą, będą się z nami modlić. I dlatego z podziękowaniem i zaproszeniem, aby w czasie Eucharystii pomogli nam się modlić pięknym śpiewem.
Region Środkowo-Wschodni Lublin, siedemset osób.
Dolny Śląsk, N S Z Z Solidarność Wrocław, Wałbrzych, Kłodzko trzysta pięćdziesiąt osób. Solidarność Stocznia Północna Gdańsk trzysta pięćdziesiąt osób. Ryki Dęblin pięćdziesiąt pięć osób. Podregion N S Z Solidarność Golubia Dobrzynia pięćdziesiąt cztery osoby. Region Zielona Góra, Nowa Sól, Żary, Zielona Góra, Głogowa pięćdziesiąt osób. N S Z Solidarność Oddział Garwolin dziewięćdziesiąt osiem osób. N S Z Solidarność Komisja Zakładowa Zakłady Mięsne w Łukowie pięćdziesiąt cztery osoby. Sekcja Emerytów i Rencistów N S Z Solidarność Białystok pięćdziesiąt trzy osoby. N S Z Z Solidarność Nowy Sącz pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt osób. N S Z Solidarność Oddział w Płocku pięćdziesiąt osób. Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Białymstoku pięćdziesiąt osób. Ostrołęcka Solidarność Zakładu Mleczarnia Poczta Polska M K Z i Z U S pięćdziesiąt osób. Komisja Zakładowa N S Z Solidarność Meble Sędziszów Małopolski pięćdziesiąt cztery osoby. Delegatura N S Z Solidarność Końskie dwieście trzydzieści osób. Komisja Zakładowa N S Z Solidarność K W K Jasmos z Jastrzębia Zdroju siedemdziesiąt jeden osób. Komisja Międzyzakładowa N S Z Solidarność Geofizyka Toruń czterdzieści osób. N S Z Solidarność.